Iga Świątek, wiceliderka światowego rankingu WTA, zaprosiła na święta Bożego Narodzenia swoją koleżankę z touringu tenisowego, Jasmine Paolini. 28-letnia Włoszka poinformowała, że Iga Świątek zaprosiła ją na święta, aby mogła spróbować pierogów robionych przez tenisistkę z Polski. Relacje pomiędzy Igą Świątek a Jasmine Paolini wydają się być bardzo dobre. Nie jest to pierwsza sytuacja, w której Polka i Włoszka współpracują lub okazują sobie wzajemny szacunek. Tenisistka Magdalena Fręch przyznała, że sezon 2024 był jej najlepszym sezonem w dotychczasowej karierze. Pochodząca z Łodzi Fręch stwierdziła, że osiągnięte przez nią sukcesy i postępy w grze w tym sezonie pozwalają jej uznać go za najlepszy w jej karierze. Podkreśliła, że dzięki ciężkiej pracy jest to dla niej duże osiągnięcie i czuje, że nadal rozwija się jako tenisistka. Kluczowymi sukcesami Fręch w sezonie 2024 były m.in. wygranie turnieju z cyklu WTA oraz awans do finału innych prestiżowych zawodów. Tenisistka Iga Świątek zakończyła sezon 2024 w cyklu WTA na drugim miejscu w rankingu. Zgodnie z rankingiem WTA opublikowanym 11 listopada 2024 roku, Iga Świątek zajmuje drugą pozycję w klasyfikacji z dorobkiem 8370 punktów. Liderką rankingu jest Białorusinka Aryna Sabalenka z dorobkiem 9416 punktów, co oznacza, że Świątek traci do niej 1046 punktów. Warto również wspomnieć, że w rankingu WTA oprócz Igi Świątek na wysokich pozycjach znajdują się również inne polskie tenisistki. Magdalena Fręch zajmuje 25. miejsce, a Magda Linette jest 38.